Hej dziewczyny! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z nowościami kosmetycznymi. Będą to nowości tylko z jednego sklepu. Ja już Wam kiedyś coś chyba poda- pokazywałam z tego sklepu. To jest matique... matique... Nie wiem, pokażę Wam. Tak wygląda. Oczywiście Wam wszystko podlinkuję na dole. Mam tu kilka drobiazgów. Używałam już tych kosmetyków, więc mogę Wam trochę powiedzieć. Właśnie chciałam się troszeczkę wstrzymać z pokazywaniem Wam tych zakupów, żeby właśnie y, trochę Wam o tym opowiedzieć, żeby to nie było tylko pokazanie, że o, kupiłam sobie to, mam to, mam to, tylko żeby wiecie, żeby to było po prostu opowiedzenie też trochę, kilka słów o każdym z tych kosmetyków. Pierwsze co, to zacznę po prostu o y, hicie hitów. Ja to po prostu niestety otwierając to uszkodziłam opakowanie, ale to jest po prostu... Znaczy tak, może Wam najpierw opowiem o sklepie. Zaczynając od początku, opowiem Wam o sklepie. Jest to sklep, w którym znajdziecie bardzo dużo i chyba głównie same naturalne produkty, kosmetyki i tak dalej, dla dzieci, dla dorosłych, dla mężczyzn, makijaż, wszystko, wszystko naturalne, wszystko organiczne, wszystko... Znaczy nie, nie wiem, czy wszystko ma ekocerty, bo tutaj aż tak się nie przyglądałam, ale bardzo dużo kosmetyków ma ekocert i tak dalej, różne certyfikacji e, tych organizacji. Kosmetyki przede wszystkim z fantastycznymi składami, marek, które są praktycznie niedostępne nigdzie indziej, których nie dostaniecie w żadnym innym sklepie i tak dalej. Co, wydaje mi się, że mam krzywo statyw, że łóżko <laughs> wygląda na krzywo, ale dobra. Nie wiem, tak patrzę, że niby jest prosto, ale okej. Więc przechodzę od tego. Pierwsze co to marka Madara. Ja o wielu kosmetykach marki Madara myślałam już od dawna. O peelingu też do twarzy myślałam, oni mają bardzo fajne peelingi. Ale tutaj mam po prostu perełkę z perełek. Coś tak cudownego, coś tak pięknego, w ogóle to opakowanie. Madara ma w ogóle ładne opakowanie, ale te olejki to już jest w ogóle, no zobaczcie. Trochę mi to przypomina Rituals, tak wiecie, z wyglądu. I to jest olejek, organiczny olejek do twarzy, wibrująca energia. I on tutaj miał chyba dziewięć olejów. O ile się nie mylę. Ale to wiecie, to nie jest recenzja, więc Wam tutaj recenzję osobno jeszcze nagram, ale chcę Wam pokazać w ogóle, zobaczcie, jak to przychodzi. Widzicie? Myślę, że to jest dziewiątka i yy, wydaje mi się, że właśnie tam było dziewięć olejów w składzie i osobna recenzja będzie. Więc, no ale zobaczcie, jak to w ogóle po prostu petarda. Co do olejku, ja już go używam z cztery czy pięć razy. Wystarczy dosłownie kropeleczka na całą twarz, żeby pokreślić. Olejek nie jest taki tłusty i ten zapach, on jest taki cytrusowo-rozmarynowo, taki zapach trochę ma. Jak uwielbiam go, ja go uwielbiam. Oj, kapnęło mi, kapnęło mi. Ja go uwielbiam właśnie na wieczór sobie nakładać. Głównie olejki nakładam na wieczór, no chyba, że wiecie, w ciągu dnia albo do maseczek, ale nie ten olejek, bo tego <laughs> olejku mi jest szkoda do maseczek. To jest po prostu tak, takie cudo w pielęgnacji.
Przede wszystkim on jest takim dosyć suchym olejkiem, bo nie wiem, czy widzicie, ale ja się tu posmarowałam i on y, nie zostawia już praktycznie takiej tłustej warstwy. Bardzo szybko się wchłania, co ja uwielbiam po prostu w olejkach, bo raz, dwa smarujecie się cz, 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 i możecie się kłaść spać, a nie olejki po prostu, które się smarujecie, musicie czekać, aż one się wchłoną, aż wiecie, to wszystko, później brudzicie pościel i tak dalej, więc on jest o tyle fajny, że on właśnie tak nie brudzi pościeli mocno. Oj, oczywiście trzeba odczekać odpowiedni, odpowiedni czas, ale nie trzeba czekać, nie wiem, kilku godzin, czy nawet godzin, tylko tam piętnaście minut i można się już, i można się kłaść do łóżka. Tylko ten zapach. Dla mnie jest to coś cudownego, taki właśnie cytrus z jakimiś takimi trochę werbeną, coś mi słuchajcie, z werbeną, z czymś takim naprawdę przepiękny zapach. No i właściwości, skóra po prostu nawilżona, mięciutka, gładziutka, w ogóle mnie nie zapchał, więc tutaj to mogę wam powiedzieć. On ma też działać cudownie przeciwzmarszczkowo, no o tym to ja się pewnie dowiem dopiero po czasie, za kilka lat, czy faktycznie moja pielęgnacja wpływała przeciwzmarszczkowo. Um, on likwiduje też objawy zmęczenia i faktycznie gdy ta skóra jest taka poszarzała, pewnie tutaj ma wyciąg z cytryny, no bo skądś ten zapach musi być, a to nie jest perfumowane jakoś syntetycznie, e, dlatego e, to nie widzicie, pewnie pod spodem gdzieś tam dalej jest skład. E, więc ten wyciąg z cytryny też bardzo fajnie tak rozświeża, odświeża tą skórę, ona dodaje blasku, pewnie jest tam jakaś zawartość witaminy C, więc ta skóra na ten sezon jest idealna. Właśnie pozbawionej szar, pozbawionej blasku, szarej skórze, dodaje jędrność, usuwa pierwsze oznaki starzenia. No ciężko mi tutaj powiedzieć o usuwaniu pierwszych oznak starzenia, ale bardzo dobrze nawilża skóra. Gdy skóra jest nawilżona, jak wiadomo, wtedy naprawdę te płytkie zmarszczki są w stanie się, wiecie, wypchnąć. Ta skóra jest taka jędrna, ma owal, naprawdę jest taka mięciutka, gładziutka, ja uwielbiam. I ten olejek, tak mówię, stosowałam kilka razy i jestem bardzo, bardzo zadowolona. Mówię, do tej pory mnie nie zapchał, dłuższa recenzja będzie po, po jakimś tam czasie, ale to z, z niego jestem zachwycona i chyba po to sięgałam do tej pory tak najczęściej dosyć. Jego wszystko jest w tej maseczce tutaj. <clears throat> Później jest krem do twarzy tłustej i mieszanej z Colsey, taka, taka firma, nie wiem, jaka, chyba francuska, tak, Made in France. No jak wiecie, Francuzi dosyć słyną z tych takich wszystkich kosmetyków bio, eko i no nie tylko, ale oni mają dosyć e, duże zaplecze tych firm. Przede wszystkim opakowanie i ja uwielbiam te dzióbki, że wam pokazuję, bo dzięki nim możecie mieć kosmetyk taki, że wam tutaj nie zasycha. Wszystko, co macie w tych pompeczkach takich, wiecie, wyciskanych i macie to, widzicie, widzicie to zatykadełko, to zatykajcie to z powrotem, wtedy wam nie zasycha tutaj w opakowaniu te, ten produkt i później jak wyciskacie, to nie wychodzi taki glut. No, no wiecie, o co chodzi pewnie. W kosmetykach naturalnych jest problem z tymi glutami, bo one nie mają tych dodatków takich, wiecie, dodających konsystencji, czy jakichś silikonów, ulepszaczy, polepszaczy i tak dalej, tego wszystkiego, aby ta konsystencja była inna, dlatego te kosmetyki mogą zasychać i robić się takie glutki niefajne. Więc to, to sobie wtykajcie z powrotem, też zapobiega dostawaniu się jakichś tam bakterii, ale ogólnie w pojemnikach airless i tak nie ma z tym problemu, natomiast to zabezpiecza.
Bardzo fajny krem, zaraz Wam pokażę może konsystencję. Bo jest to krem bardzo leciutki. Już pokazuję. Zobaczcie, on jest praktycznie taki... O, widzicie, jaki jest leciutki. Bardzo go lubię pod tym względem, że jest taki lekki. E, jak były takie mrozy, to go nie stosowałam, bo mam wrażenie, że ma bardzo dużo wody w swoim składzie, więc w mrozy nie, e, nie na dzień, ale tak normalnie, wiecie, dla mnie mrozy to jest tak od minus cztery, nie? Więc gdy są takie minus cztery, to, to nie, to coś innego stosuję. Natomiast tak na co dzień uwielbiam to, uwielbiam ten zapach. Jest taki delikatny, brzoskwiniowy, bardzo fajny. Ja trochę zwracam, wiadomo, nie kupuję kosmetyki, kosmetyków po zapachu takich pielęgnacyjnych do twarzy, natomiast gdy ładnie pachnie, to jest dodatkowy plus. Więc zapach ogólnie na plus, bardzo ładnie e, twarz matowi. Ta, ta skóra się nie błyszczy, wiecie, teraz się trochę błyszczę ze względu na to, że mam lampę przed sobą, bo zaczęłam się doświetlać. E, odnalazłam już lampy w końcu, więc żeby ta, te filmiki były jeszcze fajniejsze, to tutaj właśnie widzę, że coś krzywo jest chyba ten statyw, ale nie wiem, o co chodzi, muszę go ogarnąć. No i wiecie, on już się wchłonął, jego nie czuć i to jest bardzo fajne w tym kremie, że on właśnie w ogóle, w ogóle go nie czuć, więc tutaj wielki plus dla tego kremu za to. No i ogólnie ładnie matowi, ładnie nawilża tą też tą skórę, nie wysusza jej, nie zauważyłam, aby zrobił jakąś krzywdę, nie wyskakują mi po nim wypryski, nic złego się nie dzieje. Więc mówię, jak na, na razie na pierwsze wrażenia też wielka, wielka piątka. To, co też jest perełeczką yy, i co może nie wygląda jakoś tak super ekstra, wiecie, to opakowanie, chociaż ja już miałam kilka kosmetyków z marki Balm Balm i są petardziaste. Oni mają bardzo fajne oleje do ciała, właśnie miałam olej awokado chyba kiedyś z tej firmy. I tutaj mam maseczkę e, oczyszczającą z hibiskusa. Nie będę Wami e, odkręcać, bo na początku myślałam, że będzie to maska gotowa. Natomiast jest to maska, którą musicie sobie rozrobić i ja ją sobie rozrabiam najczęściej z e, hydrolatem z czystka, który mam. A możecie ze zwykłą wodą, tylko wiecie, nie taką z kranu prosto, nie? E, z, z olejkami można dodać trochę olejku jakiegoś, także można sobie ją też ulepszać. I ona ma być złuszczająca i oczyszczająca. To, co jest fajne w jej konsystencji, to że mimo że ją zrobicie na gładką masę, to możecie nią też zrobić peeling. Ma takie drobinki bardzo delikatne, więc nie drapie nam skóry, a bardzo ładnie oczyszcza, tak delikatnie, super. Dodatkowo ta skóra jest taka, wiecie, maski oczyszczające są różne. Jedne są takie, że oczyszczają, później jesteście takie, wiecie, ściągnięte i w ogóle masakra, tylko gdzie jest krem. E, ale niektóre są właśnie takie super nawilżające. I ta też bardzo fajnie nawilża tą skórę. Ja nie czuję się po niej ściągnięta, nic takiego. Może to też wpływ hydrolatu, chociaż hydrolat z czystka może troszeczkę ściągać i e, osuszać tą skórę, wysuszać, ale, ale to nie jest problem. I ja najpierw sobie troszeczkę masuję, zostawiam i później spłukując znowu troszeczkę masuję, resztę y, usuwam po prostu sobie gąbką. Użyłam jej do tej pory dwa razy, więc za dużo Wam nie chcę mówić, ale naprawdę nie wysusza mocno tej skóry i ładnie y, oczyszcza. I ostatnia rzecz to jest arganowy krem pod oczy. Ja jego użyłam do tej pory tylko dwa razy, ale z tego względu, że po prostu mam inne kremy, które muszę wykończyć. Ale recenzja będzie na pewno i to jest marka Sobio, czy Sobio Ethic, ale tą markę znam, miałam kiedyś chyba żel pod prysznic tej firmy. Jest naprawdę bardzo fajna marka kosmetyczna. To jest marka, która pochodzi z...
Skąd? Też jest z Francji, widzicie. A Balm Balm? To jest francuskie? Co nie widzę tutaj tak. Nie, yy, to jest yy, angielskie. I Madara jest... Mm, nie widzę tutaj. Skąd jest Madara? Nie widzę, ale dobra. Mniejsza z tym, myślę, że tutaj pochodzenie nie ma jakiegoś większego znaczenia. I to jest krem pod oczy, mówię, na razie Wam o nim jakoś szczególnie dużo nie powiem, bo mówię, za krótko go jeszcze używałam, żeby coś powiedzieć. Nie podrażnił mnie, nie wywołał uczulenia, skóra była ładnie nawilżona, rano nie obudziłam się z suchą skórą pod oczami, więc jak na razie na plus, ale mówię, tu Wam jeszcze więcej powiem. Więc koniecznie dajcie znać, czy miałyście któreś z tych kosmetyków, któreś z kosmetyków tej marki, abym się mogła jeszcze za nimi, wiecie, rozejrzeć coś więcej. Co jeszcze polecacie z tego sklepu, bo naprawdę warto sobie zajrzeć. Ceny tych kosmetyków też nie są złe. Co ja tu jeszcze mam? Aha, dobra. Ceny tych kosmetyków nie są, e, nie są złe, nie są jakoś bardzo wysokie. Wiadomo, że Madara to jest już inna sprawa, no bo ale tam peelingi do twarzy nie były jakieś drogie z tej Madary. Te olejki trochę kosztują, ale wiecie co, ja naprawdę jestem zdania, że w dobry olejek, dobre serum naprawdę warto sobie zainwestować, warto troszeczkę sobie odłożyć e, i kupić coś lepszego niż jakiś, nie wiem, tani olej na parafinie na przykład z Rossmanna, bo nie, po prostu ja jestem z wielkim, wielkim nie na ten temat, jak wiecie. E, I słuchajcie, taki olej tak naprawdę kupując ten olejek, czy jakiś tutaj inny, już nie mówię w tej chwili, ja odnoszę się do tego. Taki olejek kupujecie i starcza Wam na bardzo, bardzo długo. Olejku używacie kapkę, więc tak naprawdę pieniądze, które są wydawane na dobrej jakości oleje, jak sobie to przeliczycie później na te tanie, ile ich musicie zużyć i co one dadzą Waszej skórze, to taki olej się dużo bardziej opłaca i dla Waszej skóry, i naprawdę dla portfela to nie jest złe, no tylko wiadomo, jednorazowo trzeba wydać trochę więcej pieniążków. No ale ja tym olejkiem jestem zachwycona, tymi resztą rzecz, tym kremem, tą maseczką też, no o kremie pod oczy za dużo na razie nie mówię, ale naprawdę myślę, że super udane zamówienie. Więc koniecznie czekam na Wasze opinie, czy miałyście, jak się u Was sprawdziły, co polecacie jeszcze z tych marek, co z Madary może polecacie, co z tego Balm, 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 więc koniecznie piszcie, co jeszcze polecacie. Pa, pa!